Cześć, ja jestem Pixpro, witam was w pierwszym odcinku z Keydropa. No i dzisiaj ogólnie będzie taki pierwszy opening. Mamy prawie sześćdziesiąt złotych, więc zobaczcie, co dropnęło. Zapraszam do oglądania. Jest też ide- event Academy Awards i mamy też osiemset pięć monet. Ogólnie to tak. Jeszcze tutaj mam jakieś tam trzy skiny. Dwa tu były wcześniej sprzedane i one były wszystkie yy, z daily case'ów. Czekaj, ile mam golda? osiemset pięć. Może coś najpierw za golda. Hmm. O. osiemset pięć, osiemset czterdzieści. Co jest na przykład w tej? Shark. Dobra, lecę skrzy- ze skrzynią Shark. I... Proszę, proszę! Nie! Prawie Hyperbeasta trafiłem. trzy trzydzieści. Okej. Dobra. Teraz jakieś normalne skrzyneczki. O, offensive. Biorę trzy czterdzieści pięć po jednej. Czekaj, co tu jest do trafienia? Jakieś gówno. Pewnie gówno trafię. Proszę, tylko nie ten shotgun. No oczywiście, shotgun. piętnaście groszy. Dobra, co otwierać?
Mm.
To jest jakaś za pięć siedemdziesiąt pięć z ptakiem. Mogę na, na przykład... O, to jest za dziewiętnaście aż. Mogę...
To jest największe gówno.
s-
Trafiłem jakąś pompę za trzy złote.
Dobra, to może coś tań, taniego. Albo nie. Co by tu otworzyć?
Otwórz sobie jeden procent na kosę. Za cztery czterdzieści.
Dobra. Mogę dwie naraz.
Dobra.
Ksiądzie, proszę, proszę. Nie, oczywiście, że nie. <laughs> Co ja się spodziewałem. Dobra, może Diablo. Pyk, lecimy. Galil. Chociaż nie, Digiel. Złote osiemdziesiąt.
To ja sobie poglądam, jak on otwiera i będę robił lekcję.
Dobra.
No ja przyszłem, aby oglądać, jak otwiera.
Rocket Raccoon. Złote siedemdziesiąt pięć.
Ile on ma jeszcze? Ło, ale mamona.
To będzie mniej warte. dziewięćdziesiąt groszy. Nie jest najgorzej. Dobra, jeszcze raz.
O, ale mnie noga boli. Ej, ja nie wiem, czy jutro będę chodził.
Proszę.
<laughs>
Kurde.
Ele tam ten...
Tyle samo. Dobra, je jeszcze raz. Proszę, no coś lepszego.
Ach, ach, ten hazard.
To gówno jest w tej skrzynce.
Tak, w tej skrzynce jest takie gówno.
Bo jest ze złota siedemdziesiąt pięć. Prawie się zwróciło, prawie się zwróciło. Dobra, osta- ostatni raz.
No to jeszcze jedna.
Może jeszcze jedna.
<laughs>
Nie, nie, nie.
Najlepszy jest rewolwer za dychę.
Co?
Ty! piętnaście groszy mniej tylko.
To jeszcze jedna.
Nie, już teraz to nie. Energy. Lecę. dwa czterdzieści.
Ty, o to są dobre
Nie, nie.
O!
skiny.
No nie, to będzie gówno warte. czterdzieści groszy.
Ej, i, tak, i zobacz ile ten kawałek.
Ej, mam go chyba.
To jest, dobra, bo to jest dziewięćdziesiąt siedem procent na to.
No, ale ty...
Proszę!
Wszystko jest ponad...
Nie!
Ej, ten kałach jest pięćdziesiąt złotych warty. To go ominąłem.
No, kałach jest pięć dych.
Dobra. Nie, teraz coś innego.
Jaki
Czekaj, przeszukam całego Keydropa. O, ze, ze skinami do uspa. Do uspa nie mam skina.
Wejdź skrzynkę, gdzie będziesz mógł, gdzie będziesz mógł kosę dropnąć, a nie już pieniędzy.
Czekaj. Zobacz, jaki usp dropnie.
<laughs> Ty najtańsze trafiasz same.
O, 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 to, to, to będzie więcej warte.
O, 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 o.
Nie. Kurde. No, nic się nie zwraca.
Ej, mia miałem tego uspa.
Do Glocka na przykład.
Nie, kup tą jeden za dwadzieścia siedem i koniec otwierania.
Nie. Dobra. Jakie tu są w ogóle skiny?
I tak już ma dwadzieścia dwa.
No ten jest tani, ale jest spoko.
Jak łatwo tracić pieniądze.
Ten jest tani, ale jest spoko.
A jest tu fade do trafienia?
No jest. Dobra. Proszę.
Nie masz psychy go trafić.
O, tego co chciałem. Chociaż jest tani. Złotówka.
O, jest przestań. Złotówka. Z ilu? Czterech? Z pięciu pięćdziesiąt.
Dobra. Do czego jeszcze tutaj mogę otworzyć?
Ale ty masz... Ale ty...
O, gradient. To mnie chyba...
To!
Dobra, to mnie stać.
Banana! Banana!
Gradient.
No i jeszcze złotówka ci zostanie prawie.
Dobra, lecę.
Jak kosę drop.
Nie, rewolwer.
No.
Rewolwer naj...
Dycha.
sześć sześćdziesiąt pięć.
A nie, sześć.
Dobra. Naj, najtańszego możliwego trafiłeś.
To jest... Nie, pompa jest najtańsza. S S jest tańszy.
Ale tego rewolwera.
No.
Tego rewolwera. Najgorszego, jakiego mogłeś trafić rewolwera, najtańszego.
Złote piętnaście.
sześć pięćdziesiąt pięć.
Dobra.
Którą musisz ulepszać.
Case battle. Czy jest tu coś fajnego? Jak jest jedna bitwa? No. Czekaj, bo są też darmowe bitwy.
Darmowe są?
Tak, jest. Można chyba jedną bitwę za free zrobić, jeśli się wpłaci. O. Aha. Tu już mnie nie ma. Super.
Aha. To do, tam się... Jest dwa na jeden zagraj.
Dobra, spróbuję jeszcze. Proszę, dawaj jakoś za free. O. Ja pierdzielę, wyprzedzili mnie.
<laughs>
O, jest za złote piętnaście.
Wolne palce.
Biorę zło-, za złote piętnaście. No nie!
Ja wiem.
Nie, nie mogę, tu jest za dużo typa. Mm.
Jest.
O jest! Free, free! Szybko! Szybko!
Ja pier...
Ty, nie, ty klikać nie umiesz szybko.
To na razie na upgradera lecimy.
Ale stracisz te skiny. To tego rewolwera weź.
Dobra, czego ja tu nie potrzebuję? O, na przykład tego mam dużo.
Nie, weź tego rewolwera. Ej, nie, nie, nie. I weź razy dziesięć. Weź jedno takie, jedno, jedno.
Nie, tego nie wezmę. Biorę, biorę dwa maki. Na...
Najtańsze weź. Na raz dziesięć.
Hmm. Dobra, chciałem skina do pięć siedem. czterdzieści jeden procent. Jak to nie siądzie,
<laughs> Ej, miałem, miałem tego skina.
to się załamie. Jest, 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 jest.
Dobra, siadło mu. Ej.
czterdzieści dwa procent.
Ja, ja zrobiłem skina za pi- chyba trzydzieści groszy razy chyba pięć i zrobiłem skina za pół koła prawie.
Dobra, lecę. Please, please, please. Jest.
A dobra jest.
Jest.
Myślałem, że się nie zepsuło.
Ten skin mi się nie podoba, mam już do Glocka. Mam, no i nie mam.
<laughs> Jest.
Ja pierdzielę.
Ja miałem złotych. Albo było ten ten zakręt. Nie, fiksu, ja muszę przejść
Dobra, jeszcze to gówno mogę wziąć. Dobra.
O! To- No nie, on kurwa jednego skina ma.
I widzisz? Prawie.
Byłoby, jakbyś dał, jakbyś był, jakbyś dał mu
Co za gówno?
Widzisz?
wszystkie itemy, to by było.
Czy ja coś jeszcze mogę zrobić z tymi punktami?
Co my tu mamy? Arts, Free Event Pass. Cards. Oj, mogę sobie jakieś karty otwierać. Pyk. Ty, ja te skiny. Dobra. Ostatni. No i pyk. Okej. No i tu już jeszcze mamy sporo innych skinów. Dobra, i ogólnie to teraz to mamy nasze skiny. I większość to trafiliśmy sobie dzisiaj, tylko X M A, yy, M dwieście czterdzieści dziewięć i jeszcze tu jakiegoś jednego. I chyba tego Maka sobie w inny dzień. Wszystkie te skiny są warte trzydzieści siedem złotych, więc potem albo sobie część skinów z nich wypłacę, a resztę sobie po prostu ich sprzedam i będzie kasa na kolejny opening. Więc myślę, że w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Cześć!